Witam, witam was bardzo serdecznie z tej strony Dominik Games Poland w kolejnym odcineczku z Krasnogrodziku i zaczynamy tutaj bez ogródek. Zajmiemy się tym tutaj małym placem pod węzłem drogowym. Myślę, że ten zjazd tutaj można by usunąć. To jest w ogóle... Po co to tu jest w ogóle? Nie wiem. W każdym razie tutaj mógłby być przejazd przez tą autostradę. Tylko jak? Taką... O, takim mostem. O, przejdzie, dobra. Takim dziwnym przejazdem, ale tu najwyżej się jakiś... Tak, tu będzie można potem autobusy jakieś zrobić. I plan na to miejsce jest taki, żeby zrobić tutaj taką dróżkę i taki szlaczek. Ciach. O, i zbudujemy takie coś. Pyk. O, i osiedle w kształcie litery M zrobimy. O. I tu jeszcze, ale tu już raczej takie coś. Tylko tej M-ki za bardzo nie widać, ale nic nie szkodzi. No i jakieś bloki wypadałoby tu wmontować, fajne. Może takie niziutkie. O, takie bloczki. Proszę bardzo, pyk, pyk. Tu jakąś może szkołę jedną. O, tu liceum na przykład. O właśnie, bo ci tam... No można by im... Właśnie też można by się tymi tego typu rzeczami zająć. I tu jakąś szkołę podstawową damy. I tu A jak u nas jest z tym? O, banki możemy, tak? Bank. O, możemy banki postawić. Właśnie, będzie odcinek o stawianiu banków. No to tak. Bank mógłby być tu. O, banki. Zaraz tam to osiedle jeszcze skończymy. Tutaj gdzieś w tej dzielnicy finansowej. Oj, tu się coś spaliło niestety tradycyjnie. I tu w tej dzielnicy jeden bank. A to? Mały bank. Duży bank. Duży bank, no to taka duża dzielnica to jak najbardziej tutaj będzie pasował. Nie wiem, czy tu są jakieś, chyba są jakieś usługowe. Tu można by przy tym parku dać. Jeszcze jakieś mniejsze banki damy. Mały bank. Można by. Tu bank koło tego ronda. O, sobie tutaj banki postawimy. Bank by się tym przemysłom przydał. Banki mogą być w strefie przemysłowej, bo przecież o. Tu może gdzieś w parku Stoki, chociaż tu za bardzo... Ale tu przy tym starym mieście gdzieś taki mały bank. O, nawet gdzieś tu koło tego. Tu koło tego. Aha, nie można. Na tej drodze nie można. Tu w tej strefie, o. Tu koło parku. Wzgórz Rataje. I tu jest gdzieś... Dobra, tyle wystarczy tych banków. Giełdy. Giełda jest jedna tutaj. No, więc to można by już ogarnąć. Dobra, mamy banki, super, udało się. I wracając do tego tutaj osiedla. O, tu.
Tu się można by już autobus jakiś, bo tutaj no do tramwaju mają trochę daleko. Ale autobusy mogłyby tu jechać. I na pewno, co chciałbym zrobić, to tutaj te dwie drogi ze sobą połączyć w tym miejscu oraz... A tu może tędy tramwaje pojadą. Tu jest jakieś torowisko tramwajowe. Nie wiem, co tu kawałek toru tramwajowego robi. A, zobaczymy. Może się to kiedyś wykorzysta. I jedziemy. Autobusem. Teraz. Linia autobusowa. Ogarniemy, żeby tutaj na ten dworzec mogli dojechać. Czyli chwytamy. I wtedy będą mieli też przesiadkę do tramwajów. No bo można by im taki autobus tędy puścić. Tu niech mają przy Politbudzie. I ten autobus niech jeździ sobie tędy. Może do tego tu? O. Chociaż to mogłoby bardziej tędy. To by była krótka linia taka autobusowa, żeby tu, o, tu do Politechniki, tylko no nie tak za bardzo, niezbyt. Drugi przystanek tu.
Tu, żeby mogli do tego dworca sobie dojechać. No tak dosyć dziwnie, no usuń te. Jerona, nie, tyle tych autobusów. 5 niech jeździ, wybierz typ. Man, proszę bardzo, o. Linia autobusowa 36. O. To jeszcze trzeba by zrobić coś z tymi parkingami. Więc tak. Ale to... O, i tu już zjeżdżają fajnie do tego osiedla. Do tej szkoły przy okazji akurat idealnie. Tak, jedyny przystanek dla osiedla, no ale dobra. Tutaj... Może jakieś parki. O, tu mały parking zrobimy. O, właśnie, parki dla psów. Może jeszcze jakaś tutaj atrakcja? Może ja ten parking tu dam. Czekaj, gdzie to było tutaj? Osiedle Humanistów, centrum przesiadkowe. I tutaj pełno parkingów. O. A tutaj niech ci też mają jakieś parkingi. O. Jeden tu, drugi tu. No. No i tak to wygląda. Tu jeszcze coś miało być. Może tak, to mi wyłącz. Natomiast tak. Tu jeszcze jakiś blok, tu jakiś blok.
To sobie tu postawimy i tu jeszcze Z. O, tu nawet dwa weszły, fajnie. No i takie. A tu coś jeszcze może być, to tutaj też damy. I tu. O. Takie ciekawe osiedle. Gdzie jest to heksanówek? Tutaj. I mamy to... O, możemy to jakoś nazwać fajnie. Nazwiemy to sobie osiedle Emkowiec. Czekaj, o właśnie, osiedle Emkowiec, OS Emkowiec to nazwiemy. OS M Mykowiec. Mykowiec? Dobra, tak to napiszemy. Emkowiec, dobra, Emkowiec. What the fuck, ile tu ludzi idzie. A, bo oni też tędy tu przyjeżdżają, fajnie.
Widzę, że tutaj z tego nowego zjazdu. Bo tu wytworzyłem kolejny wjazd do tej części miasta, bo tutaj, żeby dojechać tu, to oni musieli wjechać na tą autostradę tu i zjechać tędy. Ewentualnie tu mieli zjazd, ale tutaj też w pobliżu do węzeł Politechnika, kurde. No. Idzie do tego bloku. Aha! Poczekajcie, bo tutaj jeszcze chciałem zrobić jedną rzecz. Na końcu tej litery M chciałem ścieżkę tu. Czy udałoby mi się tu zrobić ścieżkę, bo tu możliwe, że dwie ścieżki trzeba będzie zrobić, czyli tędy. Dobra, jeszcze jakieś ścieżki tu porobimy na osiedlu tym. Chociażby na przykład tutaj. O, i tu, żeby było tak jak na takich blokowiskach, że między blokami ścieżki, nie? Jak na takim blokowym osiedlu zawsze gdzieś tam między blokami też. No. Naprawdę, kurde. Dobra, ja to zaraz ogarnę tym movitem. O, pyk. O. O, i pięknie. Tu te bloki można by rozsunąć lekko. I tu by ścieżka chyba też wlazła, coś mi się tak wydaje, nie. A tu? Tu na przykład i tu, o. I tu za tymi blokami, o. Tu pyk. O.
O, tu. Tu ścieżka. No tu sobie takie ścieżki porobimy. No jakby tutaj się dało, no byłoby fajnie, ale niestety się nie da. To też raczej odpada, chyba że tu. Poczekaj, a tu na pewno nie. Chyba żeby jakoś ten parking tu odsunąć, ten blok bardziej w tą stronę. Ten budynek bardziej w tą stronę przestawimy. O. I teraz ten blok, może te bloki mogą tu wrócić i o. O. No taka pato deweloperka w wersji PRL-u. <laughs> Pato deweloperka w wersji PRL-u, ja pierdzielę. Nie, no dobra. Dobra. Myślę, że to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za odcinek. Trzymajcie się, no i cześć.